Michał Balcerczak po ważeniu F E N dwadzieścia siedem. Przed chwilą właśnie rozmawiałem z twoim rywalem Kamilem Gniadkiem. No to, na co zwróciło dużo osób uwagę, oczywiste i pewnie dostawałeś odnośnie tego pytania i pewnie w każdym wywiadzie one się powtarzały, ale właśnie o tą różnicę doświadczenia przede wszystkim, jakby chciałbym poznać taki twój stan umysłu, no bo wszyscy od razu powiedzieli, wiesz, walka do jednej bramki, a pytanie, wiesz, no zawodnicy muszą jednak być pewni siebie i ten twój stan umysłu właśnie mnie interesuje.
No jestem pewny siebie, no muszę być pewny siebie. Wychodzę, wychodzę po swoje. Doceniam Kamila, to jest, to jest pierwsza klasa w Polsce, jak nie, jak nie w Europie na pewno, na świecie. Ale wychodzę po swoje, tak jak mówiłem w wywiadzie wcześniejszym, no nie miałem czasu, żeby zbierać jakieś doświadczenia gdzieś wcześniej i to jest kolejne z moich doświadczeń. Cieszę się, cieszę się, że to, że to może być Kamil, bo mógł odmówić też walki, nie, nie wziąć po prostu walki ze mną, a wziął tą walkę, ja się cieszę, ja też ją przyjąłem, miałem godzinę na zaakceptowanie walki.
Godzinę, to niewiele.
No niewiele, no ale też tego, no piętnaście minut, bo nie mogłem wyjść z pomieszczenia i przyjąłem ją w piętnaście minut w sumie.
I ile ci zajęło?
I tak jak mówiłem, nie miałem czasu wcześniej do trenowania, teraz też nie miałem czasu. Myślę, że będzie dobrze. Jest, do...
Sa-
Jest dobrze.
Sam nie jesteś, bo jakby murem za tobą stoi też Wojciech Antczak, organizator Gladiatora Areny, gdzie ostatnio e, twój pojedynek właśnie organizował z Tomaszem Rono- Romanowskim, który jest tutaj, bo walczy jego brat. Na pewno gdzieś tam mogły trafiać do ciebie. No Tomasz wciąż nie może przeżyć tej, tego, tego pojedynku.
A no nie może, ja powiem szczerze, ja tu się już wypowiem, bo rozmawiamy o tym pojedynku. Zresztą jeżeli ktoś śledzi mojego Facebooka czy tam Instagrama, ja się wypowiadałem na ten temat. Jutro mam robotę do zrobienia kogoś innego, więc poprosił, na tym się skupiam.
I na tym się skupiasz. Mhm. Przede...
Jestem, zapierniczałem trzy razy dziennie, w ostatnim okresie po dwa razy dziennie. Zresztą widać to chyba w moim przygotowaniu.
Tak, fizycznie robi to na pewno wrażenie.
Będzie dobrze, będzie, będzie dobrze, wiadomo, ale doświadczenie, tak jak mówię, jest tutaj po, po stronie Kamila i chcę je zyskać jutro. Ja chcę zyskać kolejne dobre doświadczenie, zrobić dobrą walkę na pewno.
A jak to jest właśnie z twoją przygodą tutaj z F E N? To jest taka przygoda na dłużej, czy to jest jednorazowy deal w związku z tym, że no gala jest tutaj?
No ja właśnie, że tak podjąłem szybko walkę, no to ja też zrobiłem deala i uzyskałem y, jeszcze jedną walkę w kontrakcie, więc no tak też, tak też na to spojrzałem.
Coś za coś. Mhm. Dobrze, w takim razie bardzo dziękuję. Trzymam kciuki jutro. Dzięki.